Co stanie się za ten lat? Dla bezpieczeństwa twojego i twojej rodziny nie pomijaj tego filmu. Według przewidywań naukowców, kiedy Arktyka latem będzie całkowicie pozbawiona lodu, wtedy niedźwiedzie polarne wyginą, ponieważ przez topniejący lód morski nie będą mogły polować. Kiedy zabraknie wystarczającej ilości żywności, ponieważ przez pustynnienie ziemi nie będzie można jej uprawiać. Wtedy czystej wody pitnej będzie coraz mniej, ponieważ woda już dawno została skażona. Nie myśl, że to cię nie dotyczy. Nie widzisz, że pożary w Polsce, we Włoszech, w USA stają się coraz poważniejsze. Nie widzisz, że burze, grad i ekstremalne zjawiska w Polsce występują coraz częściej. Świat woła o ochronę środowiska, ale przez chciwość ludzi nie da się powstrzymać niszczenia planety. To wszystko spełnia proroctwo Pana Jezusa. Wtedy bowiem będzie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd, ani nigdy nie będzie. Jak możemy przetrwać wielki ucisk? Pan już dawno przygotował dla nas zbawienie, którzy jesteście strzeżeni mocą Boga przez wiarę ku zbawieniu, przygotowanemu do objawienia się w czasie ostatecznym. Nadszedł bowiem czas, aby sąd rozpoczął się od domu Bożego. Pan powrócił, by przynieść zbawienie dni ostatecznych, wypowiada swoje słowa, by osądzić i oczyścić grzech człowieka i wprowadzić go do Królestwa Bożego. Jeśli przyjmiemy powracającego Pana, zostaniemy oczyszczeni i udoskonaleni. Nawet największy kataklizm nas nie zniszczy, a po jego zakończeniu zostaniemy zachowani i wejdziemy do Królestwa Bożego. To, że oglądasz ten film, to nie przypadek. Bóg chce cię zbawić i uchronić przed cierpieniem kataklizmu. Jeśli chcesz przyjąć Boże zbawienie, dołącz do darmowej wspólnoty online przez link na moim profilu. Misjonarz podzieli się z Tobą słowami Boga i pomoże Ci przyjąć powracającego Pana Jezusa, byś mógł przetrwać wraz z rodziną wielki ucisk. Nie zapomnij mnie obserwować, aby nie pominąć i nie przeoczyć żadnego ważnego przesłania od Boga.